Siemanko, niedziela i taka padaczka. Taka jak tu. Czyli Foster. Hi, hi, hej, hej. A, tak wygląda skraplacz. Tak o właśnie, zalepiony w piździec. Hej, tutaj o, proszę bardzo. Skrzynka elektryczna, bardzo prosta. Zadzwonili, czy nie mogę jechać. Mówię, kurwa. Dzisiaj double bubble, czyli podwójnie płacą, to mówię, czemu nie? I tak pogoda jest gówniana, to tak bym siedział w domu. A tak to wiecie. Zawsze to jakiś grosz. Także mamy tutaj winowajcę. Zaraz wam pokażę, co się dzieje. Prosto. Włącza się. Tu się nic nie kręci, a chciałby. Czuć opór na nim. Chciałby, bardzo by chciał. Teraz długo dość chodzi, bo jest ciecz jest jakby schłodzona. Ale zaraz go stąd wypierdzieli. Czujnik wysokiego ciśnienia go wywali, nie? No, czuć wysokie ciśnienie. O, i bęk. I zazwyczaj się załącza co parę minut, na parę sekund i się wyłącza. Dobrze, także hops, proszę bardzo. Czyli ten przypadek, myślałem, że będzie mało gazu, ale na szczęście nie. To nie będę musiał robić próby ciśnieniowej i tak dalej, bo to wiecie, więcej zachodu przy tym jest. No tutaj mamy winny wentylator, czyli mamy jedną, drugą i tutaj na dole mamy, tam gdzieś jest trzecia i czwarta śrubka pod spodem. Te śrubki odkręcamy, wyciągamy wentylator, wymieniamy 25 W wentylator. Kabelek bezpośrednio wpinamy tutaj. Tu jest ten czarny, o, tu jest ten kabelek. I tyle. I tak to wygląda robota przy niedzieli. Oj, człowieku. Trochę kurna dość powiem niekomfortowo to robić. O, jest tak w miarę wysoko i w miarę niekomfortowo. No ale bierę się za robotę, a jeszcze wyczyszczę ten skraplacz, bo ten skraplacz w ogóle... A, on coś taki jakby na dole moksiejszy był ten kurz. No zobacz, zobaczymy, co się dzieje. Zobaczymy, może gdzieś jest faktycznie jakiś... Ale nie wygląda, bo to by było bardziej zasrane. Bo to pod chuja tych... Zobaczcie, co się dzieje, człowieku. Patrz, no <laughs> te pidżyny. Gołębie są, kurwa, nie? Gniazda mają, a założyli to siatkę, żeby tam te gołębie się nie pchały, nie? A jest ich tam od chuja. Ach. Dobra, biorę się. Także maszyna gwizda, problem naprawiony. Wymieniony został wentylator, wyczyszczony został kondenser. Nie widziałem żadnych wycieków gazów i tak dalej. Temperatura, już zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę, temperatura schodzi powoli w dół, było 5, także spoko. Co więcej? Nic więcej, prosta robota.
Prosta robota. Sprzęt już jest dość stary. Już widzę, że tutaj już też zaczyna się robić dość nieciekawie. Ale ja to zostawiam. Nie do tego zostałem wezwany. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Także udanej niedzieli. Widzimy się no pewnie niedługo, kurde, bo teraz sobie nie mam jakichś ciekawych robót. To mi wypadło jakoś tak, powiem wam, że od strzała nawet się nie spodziewałem. Teraz nie mam serwisów, tylko bardziej mam, jak to się mówi, czy serwisowanie sprzętu, czyli tam czyszczenie, klimatyzację, pierdoły, takie wiecie, no trzepanie filtrów, kurde, bo nie jesteśmy tacy zajęci, nie mamy tyle roboty, że jakiejś instalacji, także no robi się co się robi, żeby tylko była robota, a nie będę wam wrzucał filmików, jak nagrywam, jak trzepię filtry. Bez sensu, bez sensu, bez sensu. Dobra, trzymajcie się, cześć.